Odkryj hologram pola życia. Napisz na nowo swój wewnętrzny kod. Stwórz przyszłość z poziomu swojej wewnętrznej mocy i stanu centrum. Zmieniaj swoje przekonania, uzdrawiaj przeszłość, teraźniejszość kreuj na nowo i stwarzaj swoją przyszłość. Twoje życie to hologram. Naucz się go czytać i świadomie kształtować. Kody mocy, kody znaczeniowe, kody liczbowe. Czekam na Ciebie. Ewa May. Praca z hologramem pola życia. Zaraz wyjaśnię, co to jest, czym jest hologram pola życia i będziemy w obrębie tego hologramu, pokażę Wam, jak można robić pewne zmiany w obrębie hologramu pola życia. To jest więcej niż aura. Hologram pola życia zawiera w sobie Ciebie, Twoją aurę, zawiera w sobie wszystkie wydarzenia w Twoim życiu, te z przeszłości, wszystko, co się wydarzyło. Zawiera w sobie również wszelkie połączenia Twoje z ludźmi, a także z różnymi miejscami, w których byłaś, byłeś lub o których myślisz. Twój dom, Twoja praca, z ludźmi blisko, daleko, połączenia. W Twoim hologramie pola życia zawiera się również coś bardzo ciekawego, a są to różne warianty Twojej przyszłości, jeszcze nie wybrane. Wyobraźcie sobie, że tam zawiera się Ty, zawierasz się tam w samym centrum hologramu. On Ciebie otacza jak taka wielka sfera, taka wielka bania energii i informacji. I w tej sferze, która Cię otacza, są wszelkie połączenia Twoje z ludźmi, z miejscami, ślady pamięciowe związane z tymi ludźmi, z tymi miejscami. I te ślady pamięciowe w Twoim hologramie, mówię teraz o Twojej przeszłości dalekiej lub bliskiej przeszłości, te ślady pamięciowe, które są tam zapisane w Twoim hologramie pola życia, one tam są jak takie żywe kadry filmu odtwarzane nieustannie. A one tam po prostu są. Można do nich dotrzeć, można je obejrzeć, można również coś tam zrobić. Można je trochę zmienić, zmienić swoje emocjonalne nastawienie do tych wydarzeń, do tych ludzi w miejscu tych śladów pamięciowych. Więc wyobraźcie sobie, że Jesteś w centrum swojego hologramu pola życia, tworzysz go każdego dnia, każdą swoją decyzją, każdym swoim krokiem, każdym swoim działaniem, każdym spotkaniem z drugim człowiekiem, każdym działaniem, każdym wyzwaniem. Tworzysz ten hologram i w nim się wszystko zapisuje, również na liniach czasu z Twojej przeszłości. Ja używam pracy z hologramem pola życia w mojej pracy coachingowej z klientami. Używam tej pracy w hologramie i przenoszenia się, podróżowania po liniach czasu do różnych śladów pamięciowych, wydarzeń, emocji Twoich i tych ludzi, tych miejsc, z którymi tam było to spotkanie, ta relacja i stworzyło ślad pamięciowy. Używam do tego, by tam zrobić podróż, by sobie to przypomnieć, by zmienić nastawienie, zmienić emocje. Można zmienić ten zapis i kiedy wracasz tutaj, w tej takiej podróży wyobrażeniowej, odczuciowej, do miejsca tu i teraz, to wracasz już niejako z inną pamięcią, z zapisaną inną treścią tego, co się wydarzyło, szczególnie treścią emocjonalną. Jest to bardzo ciekawe zjawisko.
Jeśli zainspirował Ciebie ten fragment, to możesz łatwo uzyskać dostęp do całego nagrania. Dostęp taki uzyskasz w sklepie L F T Online Ewy May. Link do sklepu L F T pod tym filmikiem. Zapraszam.